Do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć oddali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć oddali, a witając zawołali z wielkiej radości.
Że my musimy walczyć o dużo więcej, mianowicie o życie wieczne. Ja jako kapłan nie mogę o tym nie mówić. My jako chrześcijanie nie możemy o tym zapomnieć. Pragnę powiedzieć o życiu wiecznym. Dlaczego akurat w tym kontekście w dniu dzisiejszym, kiedy przychodzi nam łamać się tym białym chlebem, tym opłatkiem? Dlatego, żeby przypomnieć sobie to, co jest dla nas najważniejsze. To, co mówił Maksymilian Kolbe, kiedy szedł prosić o coś urzędników, a wiemy, że wtedy też była sytuacja niesprzyjająca. I mówi, proszę pana, co będzie za sto lat? A on mówi, nie będzie nas. A mówi, no właśnie, będą się liczyć tylko dwa pytania. Czy i gdzie będziemy? I od kontekstu tego życia tu na ziemi będzie zależeć właśnie życie wieczne. I życzę chyba tego, co najważniejsze, żeby każdy z nas, jak tu stoimy, kiedyś spotkał się właśnie w Królestwie Niebieskim, żeby jak najmniej dusz poszło na wieczne potępienie, czyli do piekła.
Serdecznie witam pana przewodniczącego Rady Powiatu, Henryka Kozika, razem z radnymi powiatowymi, gminnymi, miejskimi. Witam pana wójta gminy Dydnia, pana wójta Adamskiego, witam przewodniczącego sołtysów z sołtysami, którzy pewno są tu obecni, pana Tadeusza Wójcika. Witam wszystkich, którzy zechcieli dzisiaj w, tą, w to piękne święto spotkać się z nami. I szczególnie serdecznie witam naszego długoletniego współpracownika i tutaj związanego szczególnie z Brzozowem pana marszałka Tadeusza Pióro i mojego kolegę i też długoletniego współpracownika posła Bogdana Rzońcę.
Witam wszystkich Państwa, którzy zechcieliście odpowiedzieć na nasze zaproszenie.
Rok dwa tysiące czternasty jest rokiem trudnym i ciężkim. Trudnym i ciężkim dla rządzących, żeby dobrze podzielili te środki finansowe, które się pojawią w tej perspektywie, a dla nas wszystkich jest rokiem trudnym, aby dobrze dokonać dobrych wyborów, o tym co mówiła pani senator. Zbliżają się wybory majowe, zbliżają się wybory listopadowe. Ja ze swojej strony deklaruję, że pełną pomoc dla państwa w tych waszych działaniach, ale równocześnie proszę was, abyście również mnie wspomagali w tych działaniach. Będę, tak jak powiedziałem, pamiętał o ziemi brzozowskiej, bo mam bardzo, bardzo, bardzo duży sentyment do niej, chociaż teraz, no, tak jak i pani senator powiedziała, trzeba troszeczkę również i pamiętać o, o całej ziemi krośnieńskiej, a również i o całym województwie. Ze swej strony, w imieniu własnym, jak również całego zarządu, ale również i pana marszałka Władysława Ortyla, który wie o tym, że ja tu dzisiaj jestem i prosił też o przekazanie życzeń. Chciałbym państwu życzyć dobrego, pełnego błogosławieństwa Bożego roku dwa tysiące czternastego. Niech Matka Boża, zarówno tutaj brzozowska, jak i starowiejska, i wszystkie, które tu w tym powiecie się znajdują, błogosławiły wam w waszych trudach te problemy, które gdzieś tam się pojawiały w roku dwa tysiące trzynastym, żeby zostały wyprostowane te drogi w dwa tysiące czternastym. Wszystkie spełnienia wszystkich marzeń, wszystkich pragnień, wszelkiej pomyślności i również no, przede wszystkim nie tylko dlatego, że z racji swojej między innymi nadzoruję ochronę zdrowia, życzę Państwu dużo, dużo, dużo naprawdę zdrowia, bo w tym wszystkim to jest ważne.
Że Państwo tu jesteście, wszystkich bez wyjątku, paniom, panom, młodzieży, której tu więcej jest w tym roku niż w ubiegłym, pań jest więcej w tym roku niż w ubiegłym. Za, za rok jak zrobimy Wigilię, to będzie przewaga pań. Prosimy, żeby tak było.
No, to to jest, wynika z tego, że mieszka.
Tak, z parytetu różnych.
No właśnie i teraz tak, żeby...
Ale oczywiście mamy bardzo piękne, radosne święta Bożego Narodzenia. Myśmy z panią senator gorliwie odprawili w Sejmie rekolekcje poselskie w kościele świętego Aleksandra.
szesnaście, dziesięciu panów.
No i tam ksiądz Pawlukiewicz, który prowadził te rekolekcje, poprosił nas, żebyśmy jako tacy misjonarze głosili dobrą nowinę i szerzyli wiarę. Ksiądz czytał, muszę odebrać.
Panie Mateuszu,
Ksiądz.
żebyśmy mieli
Się dobrze dzieje.
Do Sejmu dobrze.